Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o Venomie 2, o pomocniku Batmana, o powrocie pewnej postaci z filmu Eternals i o przyszłości Andrew Garfielda jako Spider-Man. Jeżeli lubicie to, co robię, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a my lecimy z pierwszym newsem, czyli sequel do Venoma, czyli Let There Be Carnage, pojawi się znowu w kinach. 2021 to naprawdę dobry rok dla studia Sony i MCU ze względu na dwie premiery, które rozszerzają multiversum, czyli Venom Let There Be Carnage i Spider-Man No Way Home. Let There Be Carnage to sequel do filmu z 2018, w którym widzimy, jak Eddie Brock Toma Hardego walczy z Cletusem Kassadym Woody'ego Harrelsona. Niestety w No Way Home nie pokazano nam tego epickiego pojedynku Venoma ze Spider-Manem, więc fani czekają na Venoma 3, w którym prawdopodobnie zobaczymy ten pojedynek. Studio Sony osłodzi nam troszeczkę czekanie. Mimo że No Way Home nadal dominuje w kinach, to studio Sony podjęło bardzo dziwną decyzję, aby ponownie pokazać Venom Let There Be Carnage w kinach z premierą 14 stycznia. Pokazywanie filmów w kinie jakiś czas po ich premierze to nie jest nowość dla filmów superbohaterskich. Wcześniej widzieliśmy to na przykładach Avengers Endgame i Spider-Man Far From Home. W Endgame zobaczyliśmy nawiązanie do Stana Lee i to, jak profesor Hulk ratuje kogoś z opresji. Natomiast w Far From Home widzieliśmy, jak Spider-Man walczy z mafią rodziny Manfredi i coś, co nazywa się Peter's To-Do List, czyli taka lista rzeczy do zrobienia przez Petera. I teraz, czy Venom 2 pokaże nam jakieś nowe sceny? Na razie studio Sony nie zapowiedziało, że w kinach po ponownym pokazaniu filmu zobaczymy coś nowego. I czy według Was jest to tak zwany cash grab, czy jest to coś, co ma pokazać, jak wielkim światem jest Spider-Verse studia Sony? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, a my lecimy z kolejnym newsem, czyli prawdopodobny wgląd w pomocnika Batmana w najnowszym projekcie Warner Bros., czyli Batgirl. Warner Bros. Ma bardzo zajęty rok z Batmanem i Flashem jako dwa priorytetowe filmy w 2022. Oprócz tego mamy Batgirl, czyli projekt skupiający się na historii Barbary Gordon. Prawdopodobnie w filmie zobaczymy Michaela Keatona jako oryginalnego Batmana, ale nie pojawi się sam. Keaton założy maskę Człowieka Nietoperza pierwszy raz od 1992, czyli 30 lat po ostatnim filmie.
Odegra rolę w filmie The Flash, ale na razie nie wiadomo, jak duża będzie ta rola. Mimo że Michael Keaton zagrał w dwóch filmach o Batmanie z 1989 i 92, to nigdy nie zobaczyliśmy jego pomocnika, czyli Robina. Kiedy mówimy Robin, większość z nas myśli o cyrkowcu Dicku Graysonie, ale w komentarzach możecie mi napisać, kto jeszcze był pomocnikiem Batmana. Andrew Mulligan zrobił zdjęcie z planu filmowego Batgirl w Glasgow w Szkocji, na którym widać mural pokazujący Batmana i Robina. Batman z 89 był przełomowym filmem, jednak miał jeden minus. Nigdy nie poznaliśmy Robina. Wszystkie filmy o przygodach Człowieka Nietoperza były bardzo zapchane i nie było tam po prostu miejsca na pokazanie Robina. Jednak film Batman Powraca miał znacznie większy budżet i nie pokazywał tak ikonicznego wroga Batmana jak na przykład wcześniejsze projekty, czyli na przykład Joker. Tak więc był to idealny moment, aby wprowadzić Robina. Jeżeli Batman Michaela Keatona i jego Robin pojawią się w Batgirl, to będzie to bardzo mocny magnes dla fanów DCEU, aby przyciągnął ich do Batgirl. W komentarzach dajcie mi znać, kto jeszcze wcielił się w rolę Robina, czyli pomocnika Batmana, a my lecimy z kolejnym newsem, czyli jeden z Eternals prawdopodobnie powróci w przyszłym projekcie studia Marvel. Czyżby to był Eternals 2, a może zobaczymy go znacznie szybciej? 12 stycznia na platformę Disney Plus zawitał film Eternals, w którym poznaliśmy 10 tytułowych superbohaterów. Jednym z plot twistów było pokazanie przez Ikarisa swoich prawdziwych intencji po tym, jak zaatakował swoją własną rodzinę. Po tym, jak ogarnął, że zrobił źle, poleciał w stronę słońca niczym Ikar, czyli swój mityczny odpowiednik. Ale czy naprawdę zginął? Eternals są prawie nieśmiertelni i nie mogą zginąć z przyczyn naturalnych. Jednak w filmie widzieliśmy, jak Ajak i Gilgamesz giną, jednak to jest zupełnie inna sprawa. Cosmic Circus podzielił się pewnym TikTokiem, który wskazuje na to, że Ikaris Richarda Maddena jest daleko od skończenia swojej roboty w MCU. Amy Kennard, której brat Joe Kennard jest dublerem Richarda Maddena, czyli Ikarisa, powiedziała na swoim TikToku, że jej brat ma kolejną robotę do zrobienia, czyli wcielić się w postać, która powróci do MCU. Joe Kennard był związany z MCU tylko w jednym projekcie, czyli Eternals, jako dubler Richarda Maddena, czyli Ikarisa. Jeżeli ten TikTok jest prawdziwy i to wszystko się potwierdzi, to pojawiają się dwa pytania. W jakim projekcie powróci Richard Madden jako Ikaris i po której stronie będzie stał?
Przywrócenie tak potężnego superherosa albo superwroga, w zależności od tego, czy się zmienił, naprawdę może zmienić historię MCU. W scenie po napisach w Eternals widzieliśmy, jak Eros pierwszy raz pojawił się w MCU. Eros jest bratem Thanosa. Czyżby Eros i Ikaris walczyli ze sobą w sequelu albo połączą siły w walce z jeszcze nieznanym wrogiem? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, w jakim filmie chcielibyście zobaczyć Ikarisa. Być może jako przywódcę nowych Avengers. A my lecimy z kolejnym newsem, czyli Andrew Garfield opowiada o swojej przyszłości jako Spider-Man. Czy jest jasna, czy jest ciemna, za chwilę się dowiecie. Studio Marvel przygotowuje się do 2022, jednak na językach całego świata nadal jest Spider-Man No Way Home, jeden z największych filmów 2021, który naprawdę zmienił historię MCU. W filmie widzieliśmy Garfielda i Maguire'a, którzy zostali wezwani przez Neda Leedsa przez portale. Mimo że Garfield od miesięcy zaprzeczał swojego udziału w No Way Home, to każdy fan i tak wiedział, że się tam pojawi. No i nie było to aż takie wielkie zdziwienie, jednak to, co pokazał na ekranie Andrew Garfield, przykuło serca i wzrok widzów, bo był naprawdę świetny. W wywiadzie dla serwisu Variety Andrew Garfield opowiedział o swoim powrocie jako Peter Parker w przyszłych filmach o Spider-Manie. Garfield przyznał, że gdyby Kevin Feige do niego zadzwonił, ten zgodziłby się na powrót jako Spidermana pod jednym warunkiem. Garfield musiałby być w 110% pewny i gotowy, aby wskoczyć jeszcze raz w ten spandeksowy kostium. Andrew Garfield miał przerwę od grania Spidermana przez 7 lat i wydaje mi się, że bardzo się ucieszył w momencie, kiedy mógł zrobić to jeszcze raz w Spider-Man No Way Home. W internecie krąży petycja, aby niesamowity Spider-Man 3 powstał w studio Marvel i wydaje mi się, że dostanie tyle podpisów, że studio Marvel czy studio Sony w końcu się ugnie. Kiedy to nastąpi? Nie wiadomo, jednak takie petycje już odnosiły sukcesy, na przykład w postaci Snyder Cut, czyli Justice League. W tym momencie Andrew Garfield nie ma żadnych powiązań ze studiem Marvel albo ze studiem Sony. Nie ma też żadnego oficjalnego doniesienia na temat Spider-Mana 4 Toma Hollanda albo niesamowitego Spider-Mana 3 z Andrew Garfieldem. Jeżeli to się jednak zmieni, to możecie być pewni, że dowiecie się tego z mojego kanału. Tak więc jeżeli nie chcesz tego ominąć, a naprawdę jest na co czekać, to zostaw suba z dzwoneczkiem, no i może łapkę w górę, aby rozszerzyć zasięg tego materiału. Miłego dnia, na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.